Witam, Kamila Ślimaki. No, jak już mówiłam w poprzednim wideo, kilka dni wstecz, oczywiście mówiłam, że będziemy wchodzić w życie ślimaków, przysłowiowo mówiąc w życie z butami. Wchodzimy w życie ślimaków, więc teraz sobie opowiemy o diecie ślimaków tym razem. Ślimaki dostają również nie tylko cykorie, nie tylko marchewki i tym podobne rzeczy, ogórki i tak dalej, ale również, tak jak mówiłam, że dostają pokrzywy. Pokrzywa, liście mlecza, trawy. Zwykła trawa, która rośnie na ogródku. Tą trawę po prostu zrywamy i wrzucamy do terrarium ślimaków. Bardzo prosty sposób, no ale też i sposób naturalny, bez nawozów. Dlaczego mówię z własnego ogródka? Dlatego, że tu mamy pewność, że nie ma substancji chemicznych, bądź znaczy nie ma ryzyka tego, że są jakieś nawozy, jakieś substancje chemiczne, które mogłyby zagrażać ślimakom. Więc z własnego ogrodu pokrzywa, trawa, liście mlecza, kwiaty mlecza, łodygi, wszelakie zielska, które rosną po prostu na ogrodzie. Te wszystkie zielska dajemy ślimakom. Skarmiamy tak ślimaki. Co się ostatnimi czasy dowiedziałam na YouTubie, oczywiście na francuskim YouTubie, ponoć można dać ślimakom suchą karmę od psów i kotów, ale co do tego to jeszcze się na ten temat będę wypowiadać, dlatego że ja tego nie wypróbowałam, więc póki ja czegoś nie wypróbuję sama na moich ślimakach, to o tym po prostu nie mówię. Napominam, że to będzie w programie, będzie to w dalszych filmach. Do tego momentu nie będę mówić, póki ja sama tego nie wyeksperymentuję, nie mówię. Ślimakom można też dawać płatki dla rybek. Po prostu zwykłe płatki dla rybek dajemy ślimakom. Po prostu takie o zwykłe dla rybek sypiemy również.
W niedużych ilościach ślimaczki to sobie skonsumują. Razem z tą pokrzywą, razem z tym, co dostają, z tym zielonym, co dostają. Ślimakom dajemy, czyli uzupełniamy ich dietę. Wapń. Wapń jest elementem niezbędnym. Tutaj mają, proszę bardzo. Dajemy skorupy jajek. Po co? Po to, żeby miały wapń, dostateczną ilość wapnia. To jest niestety element niezbędny. Musimy pamiętać o tym, że wapno musimy dawać. Ja tutaj oczywiście na skorupę ślimakowi posypałam troszkę płatków, ale dobra, to nic nie szkodzi, one sobie tam poradzą. Więc skorupy jajek kurzych, skorupy ślimaków wszelakiego rodzaju po prostu, nie ma to znaczenia, pod jaką postacią ten wapń, one mają to dostawać po prostu w diecie i tyle. A czy to będzie skorupka od ślimaka, czy będzie to po prostu skorupka od jajka, czy będzie to nawet skorupa, nawet zwykła muszelka, powiedzmy. Weźmiemy zwykłą muszelkę, nawet coś takiego, nawet coś takiego. Pokruszymy, wrzucimy do terrarium. Jeżeli mamy jakieś zbędne, możemy je śmiało po prostu pokruszyć i wrzucić do terrarium ślimaków. One to sobie spokojnie skonsumują, zjedzą i przede wszystkim muszą mieć non-stop dostęp do jedzenia. Bo tu nie mamy pewności, kiedy te ślimaki tak naprawdę jedzą. Się mówi, że ślimak jest nocnym markiem, a tak naprawdę zdarza się żerować ślimakom i w dzień. Więc one sobie po prostu jedzą wtedy, kiedy one mają ochotę, bo one same wyczuwają, kiedy mają ochotę jeść, kiedy one mają ochotę na wodę, kiedy mają ochotę na wapń, kiedy mają ochotę na coś, nawet na płatki dla rybek, czy nawet suchy pokarm od psów i kotów. Nie dajemy mokrego pokarmu od psów i kotów, dajemy suchy. Jeżeli już chcemy dać jakieś proteiny, no to po prostu możemy sobie pozwolić kilka tam granulatek dać od psów i kotów. Spróbować trzeba.
Na ten temat, jeszcze ja się nie odważyłam po prostu moim ślimakom dać, więc na ten temat się nie wypowiem. Nie wiem, czy ślimaki takie rzeczy jedzą, czy nie. Nie widziałam ślimaka jedzącego suchą karmę dla psów czy kotów, ale jeżeli ja wypróbuję w diecie moich ślimaków i zobaczę, że będą jadły takie coś, no to po prostu się wypowiem bliżej na ten temat. Aczkolwiek póki ja nie próbuję, bo niestety ja też się dowiaduję różnych nowych rzeczy z YouTube'a non-stop, więc póki nie doświadczę sama na moich zwierzakach, no to ja się nie wypowiadam po prostu, żeby nikogo nie wprowadzić w błąd. Ślimakom dajemy płatki dla rybek akwariowych, jak i również nie tylko mieszanka karmy dla rybek, ale również dajemy 3 algi. Po prostu ja je używam dla gupików. 3 algi i również to daję, jako że już dawałam ślimakom, to ja to mam wypróbowane i można to dać taką karmę dla wszystkich ryb ślimakom. Po to, że to są proteiny, po to, że to są algi, to jest zielone. I ryby mają z tego witaminy, mikroelementy, różne rzeczy, które potrzebują również do swojego rozwoju. Ślimak od czasu do czasu potrzebuje protein. Może nie ciągle. Czegoś, co jest, dlaczego można dać karmę od psów i kotów, znaczy suchy pokarm od psów i kotów. Ewentualnie można od czasu do czasu sobie pozwolić na wrzucenie kilka takich granulatek, dlatego że od czasu do czasu ślimak potrzebuje proteiny. Proteiny to jest mięso w postaci mięsnej. Suchy karma sucha dla psów, kotów to jest coś w rodzaju mięsa. Ja nie mówię, że mamy kupować jakąś ekstra karmę dla psów i kotów ślimakom. Wystarczy małą saszetkę kupić, taką 500-gramową, lub po prostu jeżeli mamy psa lub kota w domu i skarmiamy go takim czymś, tego zwierzaka, to możemy podkraść kotu, psu kilka granulek i dać ślimakom. One potrzebują do czego? Do rozwoju własnego ciała ślimaki, ponieważ ślimak sam w tej muszli to jest Mięso. Tak naprawdę. Mięso ślimaka jest dla ludzi bardzo zdrowe. Ludzie we Francji bardzo dużo ślimaków jest jedzonych. Może akurat nieznane są ślimaki afrykańskie, olbrzymie, lecz nasze pospolite winniczki są znane z tego, że są konsumowane. Były przynajmniej kiedyś. Teraz jest konsumowany we Francji najczęściej ślimak Petit Gris lub Gros Gris. To taki podobny do naszego winniczka, lecz w Polsce jest on hodowany, ale nie jest on sprzedawany w zwykłych sklepach zoologicznych. Nie jest on dostępny. To trzeba było pojechać do osób, które hodują ślimaka Gros Gris lub Petit Gris. On jest podobny muszelką do naszego winniczka, lecz troszkę mniejszy i bardziej wcętkowany taki i ciemniejszą muszelkę ma. Taki troszkę kształtem jest do naszego ślimaka podobny. W każdym bądź razie jest najczęściej i najwięcej konsumowany we Francji. W Polsce jest on sprzedawany najczęściej w takich okrągłych barkietkach po, zdaje się, 8 sztuk, 6 albo 8 sztuk. 8 sztuk, zdaje się, widziałam, w postaci mrożonej. Ślimaki myśmy kupowały, myśmy jadały już. Mięso ślimaka jest najzdrowsze tak naprawdę, ale jest też mające swoją cenę, więc można takie rzeczy zjeść tak naprawdę od święta, bo tak na co dzień zjeść ślimaków takie barkietkę 8 sztuk to jest naprawdę na co dzień to jest niestety rzędu, no nie powiem ile, ale w każdym razie nie jest tanio. Trzeba byłoby mieć własną hodowlę ślimaków, żeby na co dzień sobie pozwolić na zjedzenie kilka sztuk. Tak naprawdę na mózg i w ogóle jest bardzo zdrowy. Ślimak, żeby móc się rozwijać, w ogóle sam ślimak, swoje ciało, żeby mógł rozwijać, to do tego mu są od czasu do czasu potrzebne elementy proteinowe w postaci na przykład mięsa, które jest zawarte właśnie w karmie psiej lub kociej, w suchej karmie psiej lub kociej. Nie wiem, czy można dać mokrą karmę, tego to ja nie wiem, nie mam w tym temacie doświadczenia, nie dowiedziałam się na ten temat ani w teorii, więc, a sama też nie chcę tutaj zrobić jakiegoś błędu, więc po prostu nie wypowiadam się.
Od czasu do czasu, no gdzieś tam nie wierzę, że w naturze ślimaki zapewne żyjąc w naturze też im się zdarza coś proteinowego zjeść w postaci mięsnej. Na przykład pewnie jakąś dżownicę albo innego ślimaka, pewnie im się zdarza w naturze. My tak do końca nie wiemy, co w naturze ślimaki jedzą. Trzeba byłoby, nie wiem, 24 na dobę. Praktycznie trzeba byłoby jakąś kamerę nastawić, taką noktowizyjną i dziennowizyjną, która by po prostu pokazywała nam obraz, co tak naprawdę ślimaki jedzą. No ale do tego to musiałyby być bardzo widoczne ślimaki, żeby móc wiedzieć na ich temat. Najlepszy sposób na temat ślimaków, żeby się dowiedzieć cokolwiek, no to po prostu mając ślimaki w domu pod swoim dachem, hodując je we własnych terrariach, we własnych pojemnikach, fauna boxach albo czymś, no to możemy po prostu sami eksperymentować, po prostu podrzucając im coś niewielką ilość jakiegoś tam pokarmu innego niż to, co niby jedzą w co dzień, bo tak naprawdę ślimaki, dlaczego się mówi, że one są do konsumpcji najzdrowsze? Ponieważ ślimaki jedzą z reguły tylko zielone. Z reguły. Aczkolwiek od czasu do czasu zjedzą coś mięsnego. Nie wierzę w to, że w naturze nie zjedzą czegoś mięsnego. No ale jeszcze nie widział nikt, akurat na uczynku nikt nie złapał jedzącego ślimaka jakieś mięso, tak? Ale po prostu z psią karmą możemy wypróbować. Jeżeli zje coś od psa, od kota, z psiego jedzenia, z kociego jedzenia, no to znaczy, że po prostu albo ślimak miał taką potrzebę, można to nazwać, że albo był głodny, jak wilk, nie było co jeść i zjadł to mięsne coś, lub po prostu zaszła taka potrzeba, doszedł do tego wniosku, że po prostu potrzebuje, ma taką potrzebę i należy się mu coś mięsnego. Po prostu musi do rozwoju swojego ciała też i skorupy również, ponieważ w mięsie też jest jakieś tam coś, co jest na budowę skorupy również, nie tylko wapń, ale również inne rzeczy są potrzebne ślimakowi do rozwoju muszli, jak i do rozwoju Wszystkiego. On cały musi się w odpowiedni sposób rozwijać, żyć, więc żeby żyć zdrowo, to potrzebuje wszystkiego. Tak naprawdę. Troszkę wszystkiego, troszkę tego, troszkę tego. Tak jak w terrarium obserwujemy sobie ślimaki, to one właściwie skubną sobie troszkę tego, troszkę tamtego, troszkę pokrzywy sobie skubną, troszkę liścia mlecza, troszkę trawy, troszkę czegoś. No i elementem niezbędnym do życia ślimaka jest woda. Woda. Dlatego tak ważne jest, żeby ślimaki regularnie zraszać. Ja mówię regularnie, to może być co dzień w porze suchej lub co 2 dni również w porze suchej, ponieważ tak w naturze jest. Jeżeli ślimak żyje w naturze, a jest pora sucha, jak w tej chwili, 2-3 dni suchej pogody, w naturze ślimak przeżyje bez pomocy, bez ingerencji człowieka. Z kolei w chwili, kiedy jest ślimak w terrarium, no to niestety bez ingerencji człowieka w terrarium żyjąc ślimak, jeżeli go nie zrosimy przez 2 tygodnie, no to niestety, ale będzie po prostu sech, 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 aż wyschnie, co spowoduje, że będzie śmierdzieć. Będzie brzydko pachnieć, no i po prostu co? Wyschnie, mało powiedziane, po prostu zdechnie, tak? Bo jak nie ma wody, no to niestety no nie ma szans do życia. Nie ma pokarmu, szansa jest raczej niemożliwa, więc jest ważne regularnie podawać pokarm oraz regularnie kontrolować wodę. Oczywiście oprócz tego, że zraszamy ślimaki regularnie, możemy sobie podzielić co 2 dni, co dzień, w zależności od tego, jak jest w otoczeniu, czy mamy sucho, czy jest to pora sucha, czy jest to pora letnia, czy jest to pora zimowa, czy jest to pora jesienna. Po prostu sami musimy obserwować, jak tak naprawdę ślimaki się zachowują. Ponieważ one naprawdę różnie się zachowują. Nie jeden w porze suchej po prostu odmówi posłuszeństwa, schowa się do muszelki i po prostu będzie czekał na porę mokrą. Nie jeden ślimak będzie po prostu tak w pół, nie całkiem się schowa, będzie czekał gdzieś tam na pół schowany, aczkolwiek będzie W takim nie do końca schowanym, co będzie oczywiście okazywało, że ślimak jest, nazwijmy to, zadowolony z tych warunków. Może tak być, nie do końca czasami się schowa do muszelki, a czasami po prostu wklęśnie się całkiem do tej muszelki, co okaże się, że ślimakowi jest na przykład za gorąco i za sucho, więc również trzeba po prostu swoje ślimaki obserwować, żeby wiedzieć, jak one się zachowują tak do końca. Jeżeli są bardzo złe warunki, jest bardzo sucho, bardzo gorąco, to zauważymy, że ślimak po prostu się schowa, a wręcz się wklęśnie jakby do tej muszelki, co okaże się, że temu ślimakowi nie pasują takie warunki i należy zrobić wszystko, żeby on się poczuł lepiej. A poczuje się lepiej, kiedy ślimak z muszelki lekko wystaje. Lekko wystaje jego ciało z muszelki, to znaczy ma się wrażenie, że zaraz te różki swoje wystawi. W chwili, kiedy się widzi, bierze ślimaka, to ma się wrażenie, o, zaraz różki wystawi, jeżeli on poczuje, że tam jest jedzenie i woda. I oczywiście co? Wapń, który jest elementem niezbędnym. One wiedzą, kiedy one czują, że jak jest wapń, no to po prostu robią wszystko, żeby go dostać i tego wapnia się najeść. To jest element niestety niezbędny. No taka jest prawda o ślimakach, no. Jak się dba odpowiednio o ślimaki, to one mogą żyć naprawdę bardzo długo. A jeżeli się zaniedbuje, no to niestety szansa znikoma do życia. Tak naprawdę ślimak żyje od 5 do nawet może żyć i 10 lat przy bardzo dokładnej, odpowiedniej pielęgnacji. Myślę, że na tyle. Wyczerpałam chyba już temat ślimakowy. Pokazałam, co mogłam. Oczywiście będą dalsze tematy odnośnie małych ślimaczków, odnośnie achatiny, odnośnie tych wstężyków. Wstężyk czy achatina po prostu to są ślimaki, które, no, ślimak jak ślimak. Tak na końcu mówię ślimak jak ślimak, bo on tak naprawdę potrzebuje do 80, wręcz 80% wilgoci. Dlatego się tak ważnym jest elementem woda.
I tak ważne jest zraszać ślimaki, zwłaszcza na wieczór. Na wieczór, kiedy już żeśmy podali. Tak naprawdę pokarm dla ślimaków możemy wrzucić obojętnie jakiej, nie ma znaczenia, kiedy wrzucimy ten pokarm. Czy wrzucimy go z rana, czy wrzucimy wieczorem. To nie jest ważne. Możemy wrzucić sobie w południe, jak mamy chwilę wolną. Znaczy tą chwilę wolną to mamy w ciągu dnia, gdzieś tam ucinamy sobie te 5 minut, te 2 minutki, idziemy do ogrodu, zrywamy te zielska, zbieramy i wrzucamy do terrariów. Także ślimak po prostu sam będzie czuł, kiedy ma ochotę jeść. Oczywiście on teraz wieczorem już zaczynają ślimaki żerować. Pewnie, że najlepiej mówi się, a skarmiajcie ślimaki wieczorem. No oczywiście, przychodzi wieczór, przychodzi noc. Ja sobie nie wyobrażam w nocy latać po ogródku, no ale mniejsza z tym. W ciągu dnia gdzieś tam się ucinamy sobie te 2 minutki, urywamy, znajdujemy, urywamy te zielsko i wrzucamy ślimakom do terrarium. A zraszać ślimaki należy wieczorem po to, żeby je wybudzić z dnia, ze snu, żeby je obudzić, żeby one zaczęły jeść, żerować, żyć. I wówczas mamy okazję zaobserwować, jak te bestiole się zachowują, a widzimy, że te mają ochotę jeść i po prostu żyć swoim życiem. Także po prostu temat jeszcze do końca niewyczerpany. Życzę miłego oglądania. Łapeczki w górę, jak zwykle. Subskrypcja, dzwoneczek i zapraszam do kolejnego wideo. Już niebawem.